No witam. Mam nadzieję, że pierwszy przepis, jaki żeśmy zrobili, orzechowe masło, bardzo Wam smakowało. Ale dzisiaj zapraszam coś na coś słodkiego. Dzisiaj będzie słodkości, to będziemy mieć ciasteczkowy raj. Zapraszam do gotowania. Ze mną będzie dzisiaj znowu przyrządzał, tak jak w pierwszym odcinku, Kacper. I Kacper, witam Cię. Co będziemy dzisiaj gotować?
Witam. Dzisiaj ugotujemy ciasteczkowy raj i będą nam potrzebne do tego składniki ciastka bardzo dobrej jakości, serek waniliowy, ciastek 200, 250 gram.
No, bardzo fajnie. A ile tych ciastek ma być? A można dać inną miarę?
Tak, można dać to od jak ktoś chce, to może dać tyle.
Tak.
Serek waniliowy 500 gram,
Tak.
truskawki 200 gram i jagody tak samo 200 gram.
Tak. Dobrze by było, jakby były krajowe, prawda?
Tak, krajowe albo amerykańskie, to już tam od kto co woli.
Woli.
I tutaj jeszcze truskawki mi zostały. Najpierw kroimy jeszcze truskawki.
I co będziemy robić? Dobra.
Musimy to obrać.
To?
Kroimy truskawki, wrzucamy do miseczki.
Tak. I obieramy tak, że każdy był obrany, czyste oczywiście.
Tak.
I kroimy. I coś takiego nam wyjdzie, to sobie wam pokażemy. I czy produkty, no wiadomo, że sezon jest, się minął na zbieranie jagód i truskawek. Mogą być tak samo mrożonki?
Tak, mogą być owoce mrożone, ale musimy, wiadomo, wcześniej, jak będziemy gotować, wystawić je, żeby troszkę odmroziły się.
Teraz co robimy? Aha.
Gdy już pokroiliśmy truskawki, bierzemy ciastka i na nożu musimy je rozdrobnić bardzo dobrze.
Tak. Ciasteczko.
I tak, kroimy.
To takie przepisy może każde dziecko zrobić, prawda?
Tak, bardzo łatwy, bardzo smaczny.
Nie jest takie trudne, tylko uważam, bo to jest, trzeba uważać, bo to jest nóż. Że się nie skaleczyć nożem.
O,
No teraz to kroisz.
tak sobie.
Jak to grubo trzeba kroić?
No, mniej więcej tak, te ciastko na, tak, jak jest jedno ciastko, to tak na 4 części przepołowić i tu jeszcze można. I teraz jak mamy wszystko pokrojone, wrzucamy do miski, na miskę.
Tak.
I
Pamiętajcie, dzieci, ostrożnie z nożem.
mamy tu już ciastka, jak widzimy.
Tak.
I teraz serek waniliowy.
To niekoniecznie musi być te 20.
Nie, nie, jak ktoś...
Może być więcej albo mniej.
Tak.
Dobrze. Dobra, to zamieść.
Wlewamy go. Po nalaniu tego serka wrzucamy truskawki.
Tak.
Po wrzuceniu truskawek odkładamy miseczkę i został nas ostatni składnik, czyli jagody.
Tak. Jagody. Jagody. Mam nadzieję, że jak oglądacie, to będzie Wam się podobał ten przepis.
Teraz weźmy łyżki.
I wyraźcie opinię i czy to będzie takie smakować.
Może to tak nie wyglądać smacznie, ale rzeczywiście jest naprawdę pyszne. No i tak mieszamy przez minutę,
Tak.
żeby to się wszystko porządnie zmieszało i
Teraz podajesz do pucharku i to jest już gotowe do jedzenia, prawda?
tak, gotowe.
No to wszystkim będziemy mówić smacznego. Będą kolejne jeszcze przepisy.
Tak wygląda nasz deser. Bardzo fajne podanie w niedzielę na deser rodzinie. Jak chcecie przygotować coś mamie albo tacie, albo siostrom, możecie pokazać, że umiecie gotować, więc tak.
To jest bardzo prosty deser.
Bardzo prosty deser na zrobienie i pyszny.
Oryginalny. Dziękuję.
Zróbcie taki deser, bo bardzo łatwy do wykonania. Możecie pokazać, że też coś potraficie przyrządzić.
No i zjedz.
Niedzielny wieczór. Bardzo smaczny.
No.
Dziękuję.
Będą kolejne przepisy. A jakie? Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. No, widzicie, jak deser wykonał nam Kacper. Bardzo smaczny, zdrowy. Bardzo fajny taki delektujący jest jedzenie. Smacznego.